Dzień dobry, dziś spotkanie z Yakarim, potwór z jeziora. Dziś zabieram Was do świata Indianina, czyli takiego troszkę motywów, które pozwalają poruszyć różnorodne motywy, różnorodne problemy przy okazji zakładania maski niezwykłości, maski inności, odmienności kulturowej. Yakari jest czymś w rodzaju superbohatera dla małych czytelników. Młody bohater, Indianin, posiada moc rozmawiania ze zwierzętami. Musi oczywiście zasłużyć na uznanie starszyzny, ale nie będzie to trudne, ponieważ ma on te swoje niezwykłe moce. Z drugiej strony pokazuje to w pewien sposób tę naszą ułomność kulturową i społeczną, że na pewne rzeczy musimy zasłużyć, chociaż już posiadamy określone umiejętności i dar innego spojrzenia, takiego z większą empatią, z większym zrozumieniem, prowadzącego do określonej równowagi. Tutaj mamy też zaczerpnięcie motywów westernowych. Wchodzimy w taki klimat Dzikiego Zachodu, ale jest to Dziki Zachód oswojony, sielankowy, bo pokazane jest tu życie Indian jeszcze sprzed czasów, kiedy biały człowiek ingerował i niszczył wszystko. Nie mamy tutaj pokazywanego takiego typowego dzikusa, który atakuje biednego, białego mężczyznę heteroseksualnego, tylko jest to sielankowa wioseczka z zwykłymi problemami, jakimi mogli mierzyć się Indianie. Czyli mamy przemieszczanie się ludów, poszukiwanie pokarmu i w to wplecione są różnorodne przygody małego bohatera, który skupia się na relacjach ze zwierzętami. Ogólnie seria liczy 40 tomów, w polskim już mamy 17 tom, czyli Potwór z jeziora. Za każdym razem, w każdym tomie przemycane są różnorodne wątki, motywy, ciekawostki z badań archeologicznych. Poznajemy w różny sposób aspekty kultury Indian i tego, jak owo życie mogło wyglądać. Do tego ten cały Dziki Zachód jest czymś w rodzaju Orientu, czyli pozwala nam opowiedzieć o różnych trudnych tematach, ale pod maseczką innych kultur, pod maseczką przybrania bohatera w jakąś taką otoczkę niezwykłości. No i Potwór z jeziora to historia o przeżywaniu depresji, ale też z drugiej strony przeżywaniu żałoby rodziców. Yakari spotyka mamę swojego kolegi Bobra i pyta się, co u jego kumpla słychać. Ta niestety nie chce odpowiadać, jest zasmucona. Szybko to okazuje się, że mały bóbr ma wielki problem. Kiedyś był wielkim psotnikiem, bardzo żwawym, sprawiającym rodzicom dużo problemów, ale ostatnio to się zmieniło. No i bóbr nawet nie ma siły i ochoty wyjść ze swojej przestrzeni, swojego pokoiku czy domku. Przed Yakariem stoi duże wyzwanie, bo z jednej strony chce zmotywować tego bobra do aktywności, no ale okazuje się to, że to jest niesamowicie dużym wyzwaniem. Yakari próbuje różnorodnych rzeczy i widzi, że terapia wyjdź na spacerek absolutnie nie działa, czyli pokazuje tutaj faktyczne problemy tych ludzi, którzy chorują na różnorodne choroby neurologiczne. Do tego pojawia się problem otwartości, uczenia się nowych rzeczy, szukania wyzwań, ekscytacji, kierowania całą grupą. No i właśnie tutaj zobaczymy, że pokrzykiwanie na ludzi to nie jest zawsze dobry sposób na motywowanie. Czasami po prostu oni potrzebują jakiegoś czegoś dobrego, żeby coś dobrego się w ich życiu zdarzyło, żeby mieli siłę i ochotę co zrobić. Mamy tutaj też motyw stawiania czoła różnorodnym przeciwnościom. Pokazuje nam, w jaki sposób bohaterzy radzą sobie z potencjalnym zagrożeniem. Świetny komiks, polecam i do zobaczenia.